W tym filmiku pokażę Wam kilka reflektorków na szynoprzewód magnetyczny Maytoni Exility, które firma Maytoni niedawno wprowadziła jako nowości albo takie, które zostały pominięte w poprzednim filmiku. Ja mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat. To jest kanał sklepu internetowego z lampami, który znajduje się pod adresem lampomat kropka p l, a także stacjonarnie w Poznaniu. Jeżeli interesują Was szynoprzewody Maytoni Exility, wejdźcie sobie na nasz kanał i wpiszcie sobie Exility albo Maytoni, tam znajdziecie pełen filmik, na którym prezentuję szynoprzewody, reflektorki i tak dalej. A tutaj skupimy się tylko na tych produktach, które w poprzedniej części zostały pominięte, ponieważ wydaje mi się, że są one bardzo ciekawe. Na początek taka informacja, że te reflektorki ciężko wchodzą, że tak powiem, do szynoprzewodów innych marek, dlatego gdybyście chcieli kupić szynę innej firmy i do niej dobrać lampy Maytoni, to nie polecam, bo w sumie wciśniecie ją, będzie działać, ale potem będzie problem z wyjęciem, dlatego w tą stronę bym nie robił. Natomiast do szynoprzewodów Maytoni pasują reflektorki innych marek, więc w tę stronę już prędzej możecie sobie podziałać. No i właśnie mamy tutaj bardzo wiele ciekawych reflektorków. Mam tu szynę natynkową, dwumetrową, do niej mam włożony zasilacz wewnętrzny. Zobaczcie, pierwsza lampa z Maytoni. Wydaje mi się, że ona będzie miała największe zastosowanie, gdybyście montowali ten szynoprzewód na ścianie. Patrzcie, będzie wtedy świecić światłem odbitym. Tutaj mamy taką mosiężną tarczę i pod spodem moduł LEDowy. Tak to wygląda. Druga lampa nakładana na szynę, patrzcie, taka tubka, ona nie ma żadnej możliwości regulacji kąta nachylenia. Pamiętajcie, że tutaj przy lampach macie takie w Maytoni przesuwki, w jednej jest kłódka zamknięta, w drugiej otwarta, no to oczywiście dotyczy montażu. O, czy to mi się jakoś nie... A, dobra, jest jakoś tak lekko obracana, ale okej. O, to jest chyba w ogóle lampa na Bluetooth, zobaczcie, ona miga trzy razy, więc daje nam znać, że jest gotowa do sparowania. Jeżeli interesuje Was możliwość podłączenia lamp na Bluetooth, to wejdźcie sobie też na nasz kanał na YouTubie, tam jest filmik i wszystko wyjaśniam, jak coś takiego zrobić. Tutaj mamy ustawioną barwę, jak widzę, zimną, około sześć tysięcy kelwinów. Ona już wpada w taką lekko niebieską, ale za pomocą aplikacji będziecie mogli ją zmienić, a jeżeli chcecie, to możecie kupić tą lampę tam w stałej barwie trzy tysiące albo cztery tysiące kelwinów. Super to wygląda, też taka pozycja w sumie na ścianę, ale niekoniecznie. Bardzo mi się te reflektorki podobają, dlatego cieszę się, że, że możemy je zaprezentować. Kolejny tutaj tubka, delikatnie wygięta, można ją sobie przechylać na takiej nóżce i tutaj mamy złoty, chociaż troszkę, no nie, podobny właściwie, taki mosiężny kolor, patrzcie, następna.
No i ta jest dosyć mocna. Zaraz zobaczymy, czy tu mam napisane jakieś parametry. O, teraz nic nie widzę. Nie mogę zobaczyć, bo mnie oślepiło światło, a chciałem Wam powiedzieć. dwanaście watów, dziewięćset lumenów. No, dosyć mocno ta lampa świeci, jak sami widzicie. Dobra, skierujemy ją sobie tutaj. Jedziemy dalej. Mamy jeszcze trzy reflektorki. Patrzcie, taka pastylka. Ona się chowa w całości w szynie. Tu mam w kolorze białym. Ona występuje też oczywiście w kolorze czarnym. Zaraz tu sobie ją spróbujemy zamontować. Ok, patrzcie, tak to wygląda. Też taki akcencik. Raczej głównego oświetlenia za pomocą tych dwóch lamp nie zrobicie. To będzie takie oświetlenie dodatkowe. Dalej mamy bardzo ciekawy reflektorek, płaski. Tutaj mamy z tyłu nacięcia, więc jest odprowadzanie ciepła. Dzięki temu moduł LEDowy, który jest w środku, mniej się nagrzewa, a przez to ma dłuższą żywotność. Pamiętajcie, że w Maytoni czasami macie trzy lata gwarancji, czasami dwa, czasami pięć, ale jak się zarejestrujecie na ich stronce na maytoni kropka com, to możecie mieć od razu pięcioletnią gwarancję, więc po zakupie polecam, żebyście sobie coś takiego zrobili. Czekajcie, ten sobie może tu trochę przesuniemy. Czy, o, tu go widzicie, tutaj nawet ciężko chodzi. O, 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 coś mi się... A może miałem go zblokowanego? A, dobra, to dlatego. Nie, sam powiedziałem o tym, a nie przesunąłem. O, patrzcie, fajnie świeci całą powierzchnią, można obracać lewo, prawo, światło ogólne, rozproszone. I ten reflektorek bardzo ciekawy, wiele osób o niego pytało, właściwie on jest tylko w Maytoni. Tutaj mamy taką aluminiową pokrywkę, w środku klosz szklany albo akrylowy i diody i patrzcie, jakie on daje fajne światło. Zobaczcie sobie, <clears throat> o tutaj, może spróbujemy w ten sposób, widzicie, jaki efekt można uzyskać takiego cięcia. Tak samo tutaj, no na tym filmiku to światło nie będzie za mocne, bo mam tu softboxy, które mnie oświetlają, ale myślę, że ekstra za pomocą tego można uzyskiwać efekty rzutu światła. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o reflektorki na szynoprzewody magnetyczne Maytoni. To jest oczywiście kolekcja Maytoni Exility. Jak sobie wejdziecie na lampomat kropka p l ukośnik Exility, to wszystkie te lampy znajdziecie. Jeżeli interesują Was szynoprzewody, pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, a jeżeli podobał Wam się ten filmik, dawajcie łapkę w górę, to dostaniecie powiadomienie, kiedy dodamy kolejne. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Cześć!